Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Nowy Rozdział Team. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, jaki content będzie tutaj prowadzony oraz jakie dalsze plany mam związane właśnie z tym kanałem. Ja nie przedłużam i zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania pierwszego materiału na tym właśnie kanale. Uwaga, uwaga, moi kochani, na tym kanale nie będzie contentu family friendly. Będą, na każdym filmie będą pojawiały się przekleństwa, nic nie będzie y, pikane. Każde przekleństwo nie będzie pikane. Także nie będzie, nie liczcie na to, że tutaj zobaczycie content family friendly. Po drugie, na tym kanale będą robione transmisje na żywo. Będę robił live'y, żebyście zobaczyli na przykład kulisy produkcji filmów ora- oraz kulisy produk-, znaczy kulisy montażu tych filmów właśnie na ten oraz na moje pozostałe kanały. Do drugiego wątku, którym jest, jakie mam dalsze plany na ten kanał. Na ten kanał mam dalsze takie plany, że już prawdopodobnie w marcu be-, ukaże się pierwszy singiel. Jeszcze nie powiem, jaki to będzie singiel, ale w najbliższych dniach na Instagramie Nowy Rozdział Team będziecie mieli więcej informacji, ale startuje y, działalność muzyczna na tym kanale, będą pojawiały się single. Druga sprawa jest taka, że będą pojawiały się vlogi, będę nagrywał studio, w którym się znajdujemy. Będziecie mogli słuchać moich opowieści, dziwnej treści, ale ogólnie mówię, żeby, żebym was nie zrobił w chuja. Będą vlogi się pojawiały. Trzecia nowa rzecz. Będą dokumenty. Najbliższy dokument ukaże się już niedługo. Pracuję nad nim już od jakiegoś czasu, praktycznie od września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zawsze się zastanawiam, co umieścić na tych vlogach, na, znaczy na tym dokumencie, więc najbliższa premiera tego pierdolonego dokumentu ukaże się już wkrótce. Więcej informacji będziecie mieli na moim Instagramie. Okej, moi kochani widzowie, mam nadzieję, że jeżeli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, bo w końcu nowy rozdział Team wystartował po tak długim czasie. Zostawcie subika z dzwoneczkiem, bo będzie więcej takiego ma- takich materiałów, na przykład vlogów, dokumentów, transmisji na żywo, która, którą już planuję odpalić już niedługo. Ja już nie przedłużam wam tego odcinka. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Także widzimy się już w kolejnym materiale na tym kanale. Pozdrawiam was serdecznie, prezes grupy Nowy Rozdział Team oraz cały jej zarząd.